Zorganizować jest w planie dzisiejszym tylko uchwała. W związku z tym poproszę tutaj krótko, zanim przejdziemy do właściwie zatwierdzenia porządku obrad i ten proszę pana wójta o... A, dobra, dobrze. W związku z tym na dzisiejszą sesję został zaproponowany następujący, na dzisiejszą nadzwyczajną sesję został zaproponowany następujący porządek, to jest otwarcie sesji Rady Gminy i stwierdzenie jej prawomocności, przyjęcie porządku obrad sesji i podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia woli przystąpienia przez gminę Kościerzyna do programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej edycja 2019-2020 finansowego w ramach Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych i zakończenie posiedzenia. Panie Krzysztofie, według listy obecności dziękuję. Jest 13 radnych. Stwierdzam, że dzisiejsza sesja jest prawomocna do podejmowania uchwał. W związku z tym przystąpimy do punktu drugiego, to jest przyjęcie porządku obrad sesji. W związku z tym, że jest to nadzwyczajna sesja, czy państwo radni do porządku obrad mają jakieś pytania, uwagi? Przypominam, że w związku z tym, że jest to sesja nadzwyczajna, rozszerzenie porządku obrad też powinno się obrać, jeżeli by taka wola była, ale myślę, czy państwo radni mają jeszcze jakąś wolę do rozszerzenia porządku. Jeżeli nie ma, to kto z państwa radnych jest za przyjęciem zaproponowanego porządku obrad? Dziękuję bardzo. Kto się wstrzymał? Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. W związku z tym porządek obrad został, nadzwyczajnej sesji został zaopiniowany pozytywny.
Jednogłośnie. W związku z tym, zanim podejmiemy podjęcie uchwały, uchwała nie była przedmiotem prac komisji stałych opiniujących gminy Kościerzyna. W związku z tym proszę pana wójta o zrelacjonowanie tej uchwały. No też dlaczego taka jest właśnie, w związku dlaczego musieliśmy po prostu zwołać tą nadzwyczajną sesję i to dzięki tej uchwale po prostu będzie uzyskamy. Jakie tam?
Dziękuję, panie przewodniczący, szanowni państwo radni, szanowni goście. Gmina Kościerzyna złożyła wniosek w ramach programu Asystent Osobisty Osoby Niepełnosprawnej na latach 2019-2020. Ten wniosek jest finansowany w ramach Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, czyli są tak zwane środki pozabudżetowe. I otrzymaliśmy informację z Urzędu Wojewódzkiego, z Pomorskiego Urzędu Wojewódzkiego, że jesteśmy na liście rekomendowanych wniosków do otrzymania sfinansowania tego programu, czyli do uzyskania finansowania asystenta osobistego osoby niepełnosprawnej w kwotach odpowiednio w 2019 roku to jest kwota 27 tysięcy złotych, w 2018 roku to jest kwota 108 tysięcy złotych, więc no nawet, że tak powiem, patrząc na czas, tak, zostało nam miesiąc do końca tego roku, więc no musimy wydać te 27 tysięcy złotych, także no jak najszybciej nam zależało na tym, żebyśmy podjęli tę uchwałę intencyjną i żebyśmy mogli wysłać do Urzędu Wojewody potwierdzenie, tak, tej aplikacji o te kwoty 27 tysięcy i 108 tysięcy złotych na rok przyszły. To jest pełna kwota, tu nie ma naszego wkładu własnego. Czyli ten program jest finansowany w 100% z Funduszu, Solidarnościowego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych.
Dziękuję bardzo. W związku z tym wójt, jak określił, głównym powodem tego to jest czas. Czy są jakieś do tego projektu uchwały, są jakieś pytania, jakieś zapytania? Tak jak pan wójt powiedział, dotacja jest w wysokości 100%. Jest to tutaj, tu.
Nie, to jest nowy program. Państwo słyszeliście o tym Solidarnościowym Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych. On właściwie powstał chyba w całości w tym roku, jak dobrze, ja mogę się tutaj mylić, tak? Między wyborami dokładnie, bo taka była też intencja, pamiętacie Państwo, strajk osób niepełnosprawnych. No i efektem tego było właśnie utworzenie tego Funduszu Wsparcia Osób Niepełnosprawnych.
Pan Arek Maliszewski.
Warto byłoby się zapytać, dlaczego te kwoty nie są wyższe, bo krążą słuchy, że nasz kochany rząd chce z tego Funduszu Solidarności zakosić pieniądze na trzynastki dla emerytów, a dlaczego tych pieniędzy nie przekażą w większej ilości dla tych niepełnosprawnych? Tak, tylko ad vocem.
Powiem tak, no, trudno mi się do tego odnosić, no, jeżeli otrzymaliśmy informację, że jesteśmy na liście rekomendowanych w kwotach, o których mówiłem, czyli na rok ten 19 obecny w kwocie 27 tysięcy, a w przyszłym roku 108 tysięcy złotych, no to mówię, czas nas tutaj goni, jeszcze jest taka sytuacja, że tak naprawdę pytanie, jak będziemy to wydawać, bo Urząd Wojewódzki też jeszcze nie ma wytycznych, tak, w jaki sposób. Nie, proszę Państwa, to jest wyraźnie asystent osobisty osoby niepełnosprawnej, czyli to jest na asystenta osoby, która, no, tak powiem, wspiera, wspomaga osobę niepełnosprawną.
Nie, to jest... Czyli to generalnie nie jest nawet jakby bezpośrednio pieniążki dla osoby niepełnosprawnej, tylko dla osób, które się nimi opiekować. No. Nie, to są też spoza domu. Także tak jest, no ale wiadomo, że jeżeli taka osób starszych jest coraz więcej.
A ile wynosi, przepraszam, taki jednostkowy koszt utrzymania tego osobistego opiekuna?
30 zł za godzinę.
No to i tak, maksymalnie może się zwrócić o to, żeby 30 godzin miesięcznie było refundowane i to jest stawka 30 zł za godzinę, więc 900 zł na jednego opiekuna. Ten opiekun może się zajmować większą ilością osób niepełnosprawnych niż jedną. Istotne jest umiarkowane, znaczy dopuszczenie stopień umiarkowany i stuprocentowy,
To będzie całkowita niezależność.
całkowita emerytura. Tam są też jeszcze środki finansowe są też na dojazd, na bilety komunikacji miejskiej, na przykład jeżeli ktoś z Kościerzyny miałby dojeżdżać do Nowej Krzewy, tak, to jest ta refundacja też tych biletów, ale musi być to komunikacja miejska. Znaczy miejska.
Liczę, że na przyszły rok, panie wójcie, to na około 10 takich asystentów wystarczyło. Może 8, 10.
Nie, na 30. Bo jeżeli mamy 30 razy 30, to jest 900 zł.
To jest 108 tysięcy na przyszły rok.
Ale mówimy o tym, ale myślałem o tym.
Ale ja przyszły myślę.
A, no nie no, to na więcej, to na więcej. No bo jeżeli mamy, aha, przepraszam, miesięcznie, miesięcznie mamy 30 zł razy, bo ja myślałem o tym roku.
900.
Miesięcznie mamy 900 zł.
900 zł, 30 godzin razy 30 zł to jest 900 zł.
To jest 10 tysięcy ponad.
Więc patrząc na kwotę 27 tysięcy, byśmy tylko tak liczyli, że to jest tylko na to, no to mamy, tak jak powiedziałem, 90 osób, tak?
Nie, to będzie, że 900 zł,
30 osób, przepraszam.
ale nie, jeżeli 900 zł miesięcznie razy 12, to już jest prawie
30. Razy 30 to jest 27 tysięcy. Ale to jest na miesiąc, mówimy o miesiącu.
na miesiącu.
Ja mówiłem, dlatego się odniosłem do tego miesiąca grudnia, tak, w którym, no bo tylko przez miesiąc będziemy je wykorzystywać, tak? Nie wiem, czy wydatki mogą się inaczej dać, no nie.
No
Znaczy, Urząd Marszałkowski nie, znaczy Urząd Wojewódzki jeszcze nie potrafi odpowiedzieć.
Urząd Wojewódzki poprosił nas, by nie zadawać na razie pytań, bo oni sami nie są w stanie.
Zostałem przepraszam.
No. Czy do projektu uchwały są jeszcze jakieś pytania? Chciałbym tutaj zaznaczyć, że z przyczyn technicznych pani Danuta Szczepańska dzisiaj będzie głosować manualnie, czyli przez podniesienie ręki. W związku z tym to będzie też ujęte w protokole. Dlatego jeżeli nie ma więcej pytań, to poproszę tutaj o możliwość głosowania. A ja wiem, widzę też, ale nie, to czasami później skoczę.
Ale nie, właśnie, chcę ci pokazać na dół.
Na dół?
Nie, do góry, do góry.
Mhm. Aha, to obecnych 13 za.
Widziałeś?
No wszystko jest tak. Nie, jeszcze jest, jeszcze Łukasz jeszcze też. O, dobra, dziękuję bardzo pani Danuta. Tak jest pani za podjęciem uchwały. Dziękuję bardzo. W związku z tym stwierdzam, że na obecnych radnych jest 13, głosowało za 13 radnych, czyli uchwała została przyjęta jednogłośnie. W związku z tym, że wyczerpaliśmy porządek obrad, przechodzimy do punktu następnego, czyli zakończenia sesji. Dziękuję paniom i panom radnym za przybycie i na tym zamykam nadzwyczajną sesję Rady Gminy Kościerzyna. Dziękuję bardzo.